Witam, witam serdecznie, drogie, kochane lwiątka, w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Mam nadzieję, że wspaniale spędziliście Sylwestra, że wspaniale przywitaliście ten nowy rok. Mam nadzieję też, że wysłuchaliście tych horoskopów rocznych tutaj przeze mnie <clears throat> utworzonych, które są tu poniżej oczywiście. I mam nadzieję, że ten rok będzie dla Was naprawdę szczęśliwy, cudowny, pełen optymizmu, pełen radości, wiary w siebie, wiary w swoje możliwości, swój, swój potencjał, odnajdywanie swojego potencjału, bo niektórzy, wiem z prywatnych spotkań od Was właśnie, że czasami nie wiedzą, jaka jest ich droga, <clears throat> więc czasami bez względu na to, w jakim jesteśmy wieku, warto poszukać tego potencjału w sobie, tej drogi jeszcze, którą możemy jeszcze przejść w swoim życiu. Tego wszystkiego Wam życzę, żeby to był naprawdę cudowny dla Was rok, a jest to rok takich sukcesów zawodowych, takich finansowych, ponieważ jest to numerologiczna ósemka, więc na pewno będzie to pracowity rok i na pewno dla wielu osób ym, ym, zapieczętowany sukcesami, czego Wam z całego serca życzę, kochani. Dziękuję Wam również za Waszą aktywność, za cały ten poprzedni rok. Już składałam te życzenia, ale dziękuję za Waszą obecność, za to, że jesteście, za wszystkie łapki, komentarze, za subskrypcję każdej osobie, która zechciała to uczynić, za aktywność Waszą, za wsparcie kanału, za postawienie przysłowiowej kawki. Tutaj w opisie filmiku znajdziecie link do, do takiej właśnie kawki. Za wszystko, za każdą Waszą aktywność, każde Wasze działanie. Wielkie dziękuję, dziękuję, dziękuję. I jeszcze raz cudowności dla Was. A teraz, kochani, zrobimy horoskopik na styczeń, króciutko i na temat. Króciutko i na temat, jak to ostatnio w komentarzach przeczytałam na horoskopach, które już są Baran, Byk, Bliźnięta, że właśnie konkretnie i na temat. Dziękuję Wam za te słowa, bo to mnie po prostu zawsze buduje. Chyba każdego człowieka, każdego to smyra w jakiś sposób i gdzieś utwierdza, prawda? Bo niby człowiek ym, wie, co robi, jest pewny tego, co robi, e, ale zawsze, no wiecie, jak to w tych dzisiejszych czasach różnie każdy może pisać. Ja mam samych życzliwych, cudownych ludzi tutaj, więc dziękuję Wam za Waszą obecność. Kochani, lecimy z czytankiem dla Was, drogie lwiątka. Ja mam syna spod znaku lwa, więc jeśli mnie słucha, to pozdrawiam Cię, dziecko. <laughs> I lecimy, drogie, kochane, burzliwe, nerwowe, wybuchowe, szalone lwiątka. Lecimy z czytaniem dla Was. Poprosimy o przekaz na trwający już miesiąc styczeń dla wszystkich osób spod znaku lwa, które przede wszystkim oglądają właśnie ten filmik.
Poprosimy o przekaz dla wszystkich lwiątek, zodiakalnych lwiątek na miesiąc styczeń rozpoczętego nowego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawach zawodowych, ale też i uczuciowych. Poproszę o przekaz dla tego znaku. Lecimy, kochani. I tak jak w opisie oczywiście, zresztą na miniaturce widzieliście, e, oczywiście do tego dochodzą runy, zaraz do nich przejdziemy. Co jest możliwe w tym miesiącu, jeśli chodzi o sprawy zawodowe? O, tutaj się będą lwiątka uwalniały z czegoś, z czegoś, z jakiejś pracy. Na co uważać w tym miesiącu? Mhm. I szansa miesiąca. Okej. No myślę, że dużo osób tutaj, nie wiem, zmieni pracę w ogóle. No zaraz do tego przejdziemy. Co w miłości dla związków? Możliwe, co jest możliwe w tym miesiącu, na co należałoby uważać i szansa tego miesiąca. I dla singli w miłości. Co jest możliwe w tym miesiącu do osiągnięcia, na co należałoby uważać. I kochani, szansa tego miesiąca. Ok, to odkładamy. Energię w tle będziemy czytać tutaj z trzech pierwszych kart. Natomiast przechodzimy od razu do run. Poproszę o przekaz runiczny dla wszystkich osób spod znaku lwa na trwający miesiąc styczeń nowego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Poproszę o przekaz w sprawach zawodowych i miłosnych, uczuciowych dla lwa. Poproszę o przekaz. Ok, sprawy zawodowe. Co jest do osiągnięcia? Jaka jest rada? Sprawy uczuciowe w związkach. Co jest do osiągnięcia? Jaka jest rada? I single. Co jest do osiągnięcia? I jaka jest rada? Kochani, mamy to za sobą. Lecimy w takim razie z czytaniem. Nie ma co tutaj przeciągać, żebyście tutaj nie zaczęli mi ziewać, bo tego nie lubię. Jaka jest energia tego miesiąca? No piątka kielichów, kochani, jakby nie było, mówi o jakimś poczuciu utraty, straty, takiego emocjonalnego braku, takiego emocjonalnego, takiej emocjonalnej rozterki. I oczywiście, jak to często bywa, no stety, niestety, zanim do tego nie dojdziemy, to pochylamy się zawsze nad tym, co już się stało, a nie nad tym, co jeszcze może być dobrego przed nami. No i na to należałoby zwrócić uwagę. Staram się na to zawsze zwracać uwagę Wam tutaj, że nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, trzeba patrzeć jeszcze na to, które zostało w kartonie w lodówce, <laughs> bo przecież możemy je jeszcze napełnić. Możemy pójść po nowe mleko, prawda? Ile jest możliwości. Ja wiem, że to mówię teraz z poziomu takiego, bo nie jestem w waszej sytuacji. I też tak moglibyście to określić. No, pani tego nie wie, pani tego nie czuje.
i tak dalej. Kochani, każdy z nas wiele wie i wiele czuje, każdy z nas wiele przeszedł, każdy coś innego, a może podobnego. Więc proszę, uwierzcie mi, że każdy ma trudną jakąś sytuację za sobą, przed sobą, a może jest w niej. Więc zapewne nie jestem w waszych emocjach, ale domyślam się, jaki to jest rodzaj emocji. I teraz ta energia nam mówi tutaj, zaraz sobie zajrzę na te trzy następne karty. Ta energia mówi mi o tym, że słuchajcie, jest dla was jakaś szansa. No i karta świata, czyli tutaj jakieś, jakieś tutaj... Yy, kochani, jest dla was szansa, ale wy się w ogóle na tą szansę nie patrzycie. Może to być związane właśnie z pieniędzmi, tak jak nie zerknęłam jeszcze na resztę kart, zaraz zobaczymy. Może to mieć związek z pracą, z sprawami finansowymi. Coś tutaj utraciliście, być może tutaj coś się nie powiodło w pracy. Może też to być jakiś związek, być może tutaj w styczniu się okazać, że będzie czyhać na was tutaj jakiś romans, jakiś tutaj ktoś będzie grzebał dodatkowo w waszym życiu i tutaj też będziecie stali przed dylematem, tak? Co zrobić, tak? Być może coś się będzie rozpadało w waszym życiu prywatnym, właśnie emocjonalnym. Kochani, cokolwiek tutaj by się nie działo, to mamy tutaj nową nadzieję, mamy tutaj nową iskrę i mamy tutaj pomoc. Więc yy, moi drodzy, przede wszystkim yy, jeżeli to są aspekty finansowe, to proszę nie obawiajcie się tego, że teraz coś nie wyszło, bo widocznie tak miało być. Ja nieraz wam opowiadałam i wy mi potem pisaliście, nie wiem, czy to akurat wy, lwiątka, bo wybaczcie mi, ja nie mam takiej pamięci, jestem bliźniakiem, więc jestem roztrzepana, nie, nie koduję, nie mam jakoś tego zsynchronizowanego, jak to by zrobiły pewnie zodiakalne panny. Ale pamiętam, jak o tym mówiłam, że ktoś sobie złamie kostkę, czy tam nawet nogę przewróci się i uważa to za dramat. Czyli teraz mówię o tym, prawda? Jezus, sześć tygodni w domu w ogóle i tragedia, bo boli, nic nie zrobię. A potem się okazuje, że przez te sześć tygodni, nie wiem, jakieś się wydarzyły dziwne sprawy w pracy albo gdziekolwiek indziej. Każda ta rzecz, która się wydaje na początku trudna, okazuje się jest dla was jakimś ukojeniem albo od, odsunięciem was od czegoś, co mogłoby wam się przytrafić, co byłoby naprawdę wtedy trudne. Więc tutaj jest podobna sytuacja. Jeżeli macie złamane serce, jeżeli wasze emocje są poszarpane, jeżeli coś straciliście do czegoś nadzieję, kogoś utraciliście, bądź coś utraciliście, to nie pochylajcie się nad tym jako coś, co jest nie do odbudowania. Posto- po, pomyślcie o tym jako coś, co się miało wydarzyć, dlatego że coś jest przed wami. I zapewne jest to trudno zrozumieć w, z pozycji teraz takich emocji, bo to zawsze tak jest, że jak ktoś jest w takim smutku, to nie jest w stanie przyjąć nic dobrego, a te wszystkie pocieszenia, wszystko będzie dobrze, to każdy z was na pewno zna i słyszy i to nic wtedy na nas nie działa wtedy w takiej sytuacji. No co będzie dobrze, jak ja teraz tu jestem w rozpaczy, halo, moment, tak, jakie dobrze, jak ja tutaj teraz, tak? I to jest zrozumiałe, więc musicie sobie pozwolić troszeczkę na to, żeby to ewentualnie jakoś przerobić, ale pamiętać trzeba na, od razu o tym, że to się zadziało po coś, więc nawet jeżeli jesteście ym, takimi osobami, drogie lwiątka, które ym, są emocjonalne mimo tego temperamentu i, i tego, tego ognistego charakteru, ym, to y, gdzieś emocjonalnie to pewne rzeczy przeżywacie, to przeżywajcie to, ale pamiętajcie od razu, miejcie to w głowie, że okej, tak się wydarzyło, to jest dla mnie przykre, to jest dla mnie niefajne, ale wiem, że to się zdarzyło dla mojego wyższego dobra. Kropka. Bo jest przed wami szansa, jest przed wami nowa szansa, nowa nadzieja, nowa energia. Wszystko to do was idzie, tylko to jest proces, który musicie przerobić z wiarą, że to się zadziało po coś. Tylko tyle bym powiedziała i albo aż tyle. No ale zobaczmy te sprawy zawodowe w takim razie. Runy na razie odsuniemy. Kochani, to co jest możliwe w tym miesiącu, to jest uwolnienie się. I teraz tak, to może być właśnie pochylanie się, to o czym przed chwilą powiedziałam, to może być pochylanie się na przykład nad właśnie pracą, bo będziemy do tych energii wracać. A tutaj co mamy? No każdy, kto się chociaż trochę zna na tarocie, powie, no tak, nowa, nowe możliwości zawodowe. Na dzień dobry, jakaś współpraca, pożyczka, jakieś pieniądze, jakieś dotacje, jakieś cokolwiek, założenie firmy. Mogłabym wymieniać, tak? Na, zawsze są jakieś szanse, tylko wy ich nie dostrzegacie, absolutnie. To jest w ogóle druga sprawa, tak? Ja wam tylko mówię, że one są. Co wy z tym zrobicie, moi drodzy, no to to jest wasza wolna wola. Ale co jest możliwe? No uwolnienie się, rzeczywiście, uwolnienie się z jakiejś toksycznej pracy, która jest dla was bardzo męcząca, bo zobaczcie, szansą miesiąca jest, że w końcu przestaniecie cierpieć, nosić ten ciężar, nie wyrabiać, być może i psychicznie, ale też i fizycznie, jesteście przerobieni. Jedyne co tutaj, na co należałoby uważać, to na to, czego wy chce, co wy chcecie zrobić w życiu. I ostatnio mam bardzo dużo takich kart właśnie, że mm, pojawiają mi się te kielichy wtedy, kiedy właśnie albo mamy za bardzo wyolbrzymione te marzenia swoje, chociaż nie ma niby nie wyolbrzymionych, tak, ale no jakby na realną sytuację teraz tutaj, no to czasami one są za bardzo dalekie być może do spełnienia, tak, no bo jeżeli ktoś chciałby, nie wiem, nagle mieć dom za dwa miliony, a zarabia cztery tysiące, no to umówmy się, w ciągu miesiąca no raczej nie jesteśmy w stanie nawet czegokolwiek rozkręcić, żeby takie pieniądze zarobić, prawda? Więc to są te takie mniej realne, prawda, marzenia. Więc tu musicie odbiec od, ta- od takich właśnie dziwnych marzeń zawodowych. Ale co jest najważniejsze, na co należy zwrócić uwagę, na skupieniu się, co wy chcecie robić. Bo to, co do tej pory robią tutaj lwiątka, nie mówię, że wszystkie, tak? Yy, więc to też nie jest dla was wszystkich tutaj, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, to, yy, to jest uwolnienie się i zdecydowanie, czego wy chcecie w tym, w swojej pracy, którą chcecie iść stronę, co chcecie robić. Bo pochylanie się, że coś wam tu nie wychodzi w tej pracy, że macie już dosyć, że to, co jest możliwe, ja, uważajcie, ja powiedziałam to, co jest możliwe do osiągnięcia, nie to, że tak się stanie, tak będzie przy tysiącu czy dwóch tysiącach osób, które będą oglądały tą, ten filmik, tak? No nie jest sposobem, żeby nagle dwa tysiące osób straciły pracę. Jest to możliwe do osiągnięcia, to jest uwolnienie się. To uwolnienie może być poprzez właśnie zmianę tej pracy, ale to może być to, to też poprzez tąpnięcie w tej pracy, tupnięcie po prostu nogą, powiedzeniu dosyć, ja mam dosyć nadgodzin, dosyć wykorzystywania mnie, dosyć jakiejś dziwnej atmosfery, Dziwnych podszeptów, niewypłacalności, takiego trzymania mnie na łańcuchu z jakiegoś powodu, głównie oczywiście finansowego. Więc to mogą być takie aspekty, nie tylko zwolnienia się z pracy, ale też i tąpnięcia w tej, w tej, w tej pracy obecnej. Co nie zmienia faktu, żebyście zaczęli myśleć już w styczniu, bo styczeń jest przełomowym miesiącem, w którym siejemy, płodzimy to, co się wydarzy przez cały rok, a głównie na jego końcu. To jest tak jak płodzimy, <laughs> płodzimy dziecko, ale to nie chodzi o to o płodzenie dziecka, może zły przy, przykład, bo będziecie tutaj mieli jakieś wizje nie takie, ale zasiewamy ziarenka jakiejś roślinki. Małe parę ziarenek, pięć sztuk w ziemi zalewamy wodą. Dziękuję, tak? Podlewamy codziennie, coś tam nawozimy jak trzeba, trzymamy w ciepełku i nagle nam wyrasta taki sztylecik malutki z jednym listkiem, prawda? Rodzi się. A na koniec roku, w cudzysłowiu, za miesiąc, jeśli chodzi o roślinkę, na koniec roku będzie z tego piękny kwiat. Więc to jest właśnie przekaz dla Was. Jak go zrozumiecie, jak go odbierzecie, to już tutaj nie zależy ode mnie. Ja mówię taką prawdę, jaką czuję, to co tutaj we mnie jest do przekazania w tej kwestii. To jest właśnie coś takiego. W styczniu macie właśnie coś takiego, moje kochane lwiątka, do zrobienia. Takiego zasiania czegoś w sobie, jeśli chodzi o swoją sytuację zawodową, finansową. Nie może tak dalej trwać, jak jest teraz, ponieważ jesteście przytłumieni za bardzo, zniechęceni, przepracowani, przemęczeni, macie wrażenie, że jesteście uwięzieni. Dosłownie, tak? I tutaj y, pełno jakichś takich nieuczciwości i innych rzeczy gdzieś tam czyha, y, czyha na was. No ale zobaczmy, co na to runy jeszcze. O, no i słuchajcie, runa Ir, czyli taka runa, która mówi, że los jest w waszych rękach, niestety, że może być wszystko, może być nic, więc tutaj wam nie odpowiem, natomiast rada, wskazówka, moi drodzy, dla was to jest walczyć. Walczyć. Po pierwsze, nie dać się, umieć odpierać ataki, ale też umieć zaatakować w odpowiedni sposób. Czyli podsumowanie tego, co powiedziałam. Musicie zawalczyć o siebie w tej pracy, powiedzieć, co macie do powiedzenia. Jeśli się chcecie zwolnić, to najpierw pomyślcie, co chcecie robić, w którą stronę chcecie pójść, zanim takie decyzje podejmiecie. Ale musicie zrzucić te kajdany tego diabła, bo przecież ileż można żyć w jakimś toksycznym miejscu, nie wiem, gdzieś jaki, albo ludzie są wokół was tacy i tu trzeba by było zrobić jakiś porządek z tym, tak? Może to nie samo miejsce, a ludzie, a otoczenie. No wy wiecie najlepiej. Natomiast radą jest właśnie odpierać ataki, znaleźć sobie siłę, znaleźć sobie tą taką waleczność, umieć zawalczyć o swoje, umieć również y, y, bronić się, kiedy przyjdzie na to y, odpowiednia chwila, ale też umieć zaatakować w odpowiedni sposób, oczywiście w delikatny, przyzwoity, kulturalny y, sposób, tak? Zaatakować w sensie pójść, powiedzieć, co myślicie, jakie jest wasze stanowisko, jak wam jest źle, co wam przeszkadza. To jest atak, w cudzysłów, tak? To jest jakaś forma ataku takiego, takiego yy, yy, teoretycznie na, na swoją przestrzeń, tak? Atakujecie jak gdyby swoją, yy, swoim przekonaniem i swoją pewnością siebie, tak? Idąc właśnie w tej sprawie. Tu musicie zawalczyć w tej pracy o siebie zdecydowanie i w moim przekonaniu ten styczeń jest przełomowy, bo dużo lwiątek będzie robiło kalkulacje, co dalej robić z tą pracą, czego szukać, co chcecie robić, bo myślę, że tutaj też pada, co dalej robić, czy mam jakiś pomysł na to życie zawodowe, czy nie mam, czy na przykład sięgnąć po jakąś dotację, bo tutaj mam, tak jak powiedziałam, możliwość założenia działalności. Styczeń jest, tak jak zobaczcie, jak właśnie Wam powiedziałam, styczeń jest takim płodowym miesiącem. Tak samo, i to akurat wiem, bo moja znajoma się o to stara, styczeń, luty, a najbardziej styczeń jest miesiącem, kiedy są rozdawane różnego rodzaju dotacje unijne, czy tam urzędowe, czy jakiekolwiek inne. Założenie dotacji, pożyczka i, i, i działalność, nowa, nowe, nowe możliwości, ależ proszę bardzo, jeśli znajdziecie tutaj, zobaczycie tą nadzieję, tą aż, aż tryskającą takimi drobinkami złota nadzieję, a jeżeli będziecie pochyleni nad tym, no to oczywiście się nic dla Was nie zmieni. Ok, kochani, zobaczmy w takim razie, co w związkach stałych, związkach partnerskich dla lwiątek. No powiem tak, w miłości, w związkach tutaj jest dosyć, dosyć spokojnie. To, co jest możliwe do osiągnięcia, to myślę, że takie, ym, taki czas, słuchajcie, ym, oczekiwania, ym, myślę, że tam dużo w związkach jest takiego było czasu da, danego sobie, że tutaj przyjdzie taki w końcu moment, kiedy będzie nagrodzone to, co jakąś pracę wkładaliście w ten związek i teraz przyjdzie moment właśnie w styczniu na to, żeby, żeby gdzieś tutaj zbierać tego plony, ale to jest też pokazane, że to, co jest możliwe, to uzyskanie jakiegoś spokoju, chyba dosłownie to słowo będzie dobre, spokoju w tym związku. Na co należałoby uważać, moi drodzy, to na pewno na wszelkiego rodzaju pokusy, drogie lwiątka. Uważajcie na wszelkie osoby, które się kręcą koło was, czy koło waszych partnerów. Ktoś może tutaj mieć chęć zawojować, wpaść i wypaść, zrobi tylko bałaganu, więc nie wdawajcie się w żadne tutaj na pewno romansidła, w żadne tutaj pokusy, nie dajcie się tutaj gdzieś tam no, w coś wkręcić, bo to będzie na waszą niekorzyść. Co jest dla was szansą? Szansą jest dla was oczywiście zmiana, ruszenie do przodu, przejście na kolejny jakiś level w waszym związku i bardzo fajnie, bo ósemka buław to jest taka wasza energia oczywiście buławowa, to jest temperament, działanie, jakieś nowe plany, nowe pomysły, nawet wyjazdy, wyprowadzki, przeprowadzki. Wszystko to tutaj można przypisać właśnie tym, tym, tym um, buławom. Więc z takiej spokoju myślę, że dojdziecie do jakiegoś kompromisu, do jakiegoś takiego działania i chęci wspólnego właśnie tutaj postępowania. Przy czym uważajcie tutaj, tak jak powiedziałam, bo ktoś może na was czyhać. Jeśli to nie będzie pokusa jakiegoś romansu, to ktoś może będzie chciał jakoś zazdrości wam namieszać, więc bądźcie ostrożni. Ale bardzo fajne karty. Co na to runy jeszcze, moi drodzy? No właśnie, słuchajcie, runa Naudis mówi o tym, żeby nauczyć się cierpliwości, o czym wcześniej powiedziałam.
I umieć pokonywać te przeszkody, które będą stawiane na waszej drodze, bo na pewno takie będą, bo zawsze są. Więc ym, tymi przeszkodami może być wszystko, w zależności kto jak, jak taką przeszkodę będzie interpretował, ale runa Naudis mówi, że zawsze warto iść ku celowi, zawsze warto iść ku celowi, omijać, nauczyć się omijać te przeszkody, wiedząc, co może być już tą przeszkodą, tą przeszkodą do dzisiaj macie jakieś doświadczenie, na przyszłość omijajcie już te przeszkody, które znacie, tak? Jeżeli idziecie jakąś drogą, yy, idziecie i widzicie, że jest chodnik nierówny, no to widzicie, że trzeba go ominąć, żeby się o niego nie potknąć, więc zwracajcie uwagę na pewne przeszkody, starajcie się je w miarę możliwości omijać, a jeśli się czasami czegoś nie da ominąć, to po prostu bądźcie wytrwali, cierpliwi i nie poddawajcie się nigdy w jakichś trudnych dla Was sytuacjach, w związkach oczywiście. Ta runa mi się pojawia w ogóle bardzo, bardzo często, nie wiem o co chodzi z tą runą, że tak mi się często pojawia, ale jako rada wskazówka mówi o tym, żebyście umieli się ze sobą dogadywać, żebyście tworzyli jedność, żebyście myśleli w tym samym kierunku. Możecie mieć różne pasje, jak i najbardziej, możecie mieć różne jakieś tam opinie w różnych sprawach, bo nie ze wszystkim się musicie zgadzać, chociaż najczęściej no, w związkach się raczej zgadzamy w różnych aspektach, no bo trudno by było, gdyby jedna osoba była za jedną partią, a druga za drugą i żyć pod jednym dachem, no myślę, że byłoby to utrudnione, więc w takich trudnych rzeczach myślę, że osoby się dogadują, ale są niektóre aspekty niezrozumiałe dla płci jednej czy drugiej, które jest no, nie do zaakceptowania albo nie do zrozumienia, bym powiedziała. I tutaj ta karta mówi, że bardzo ważna jest wyrozumiałość, dla Was tolerancja i takie wspólne pilnowanie się nawzajem i prowadzenie się do przodu. Bardzo fajne czytanie, słuchajcie, konkretne uważam, no co z tego wyniesiecie, to wyniesiecie. Moje drogie, drogie kochane single. Co dla singli? No single tutaj czekają, single czekają, ale myślę sobie, że mm, tak, yy, musicie uważać, drogie single, bo może są tutaj jakieś lwiątka, które się pakują w jakieś romanse jako osoba trzecia. Yy, I uważajcie, bo z tego może być jadka, tak? Yy, dlatego, że nic z tego na dłuższą metę nie wyjdzie. Więc jeżeli są tutaj lwiątka, które próbują być osobami trzecimi, yy, gdzieś tutaj w styczniu może to się już trwa, ale no akurat tu jest tak pokazane, to, to, to nie jest dobry pomysł, tak? Nie żeby to było moje zdanie absolutnie, bo ja nic mi do, do, do tego, jak ktoś żyje, jak ktoś swoim życiem włada, ale tak tu jest pokazane, e, niestety arcykapłanka jest tajemnicą, jest kochanką, jest kimś ukrytym i, i tak właśnie będzie, więc jeżeli chcecie się tak traktować jako, kogo, ko, jako ktoś ukryty, no to wtedy, no to wtedy mm, okej. Okay. Natomiast jeśli to Wam będzie przeszkadzało taka forma, to nie liczcie na zmianę tej formy, bo właśnie taka forma, ta zmiana formy się nie wydarzy. Jeszcze jedna rzecz, którą bym powiedziała tutaj, jeżeli spotkacie kogoś na swojej drodze w styczniu, bo może tak być, może już kogoś spotkaliście i to będzie bardzo się na początku wydawało niewinnie, to może być nawet w miejscu pracy dla niektórych singli, to nie otwierajcie się za bardzo, nie pokazujcie całej swojej książki, nazwijmy to w ten sposób, ok?
Uważajcie na to, nie rozchylajcie za bardzo dużo z siebie, ponieważ no, ktoś może to wykorzystać przeciwko Wam w jakiejś formie, nie wiadomo jakiej, tak? Jaka jest szansa jeszcze dla Was tutaj miesiąca, moi drodzy? No szansa jest taka, że czegoś się nauczycie, ale też może troszeczkę się nauczycie też cierpliwości. W ogóle to słowo cierpliwość tutaj dla tych lwów jest bardzo, bardzo tutaj widzę mocne w tym czytaniu. Dlatego, że rycerz mieczy, kochani, jest bardzo napalony, bardzo taki chaotyczny, bardzo lecący do przodu. On jest cały czas w ruchu, on jest, nie potrafi usiąść w jednym miejscu. To jest intelekt, to jest oczywiście myślenie, to jest działanie, ale rycerz też ten jest bardzo często taki krnąbrny, taki, taki wiecie, uszczypliwy, taki niemiły. I tu jest pokazane, bym powiedziała, żebyście, moi drodzy, właśnie macie szansę na to, żeby takimi się nie stać. Macie szansę na to, żeby właśnie nie być takimi krnąbrnymi, niefajnymi, niemiłymi osobami, żeby tą złość swoją nie wylewać na inne osoby, no bo każdy wiadomo ma gdzieś tam coś za uszami. Wy też czasami się lubicie pokłócić i tutaj macie szansę tą kłótliwość schować, co pozwoli Wam troszeczkę ujarzmić Was samych, co też przybliży Was do takiego spotkania kogoś na swojej drodze zupełnie w innej formie, tak, niż takiej właśnie nerwowej, bo Wy też potraficie tutaj dolać do pieca, bym powiedziała. Co na to runy? Runy mówią tak, runa Uruz jest to runa witalności, energii i tak dalej. Zadbajcie o swoje zdrowie, to jest na pewno po pierwsze. Po drugie, uwierzcie w swoją fizyczność, urodę. Nie wiem, co mam tu Wam jeszcze powiedzieć. W coś, co... W czym się czujecie dobrze, w czym jesteście piękni, w czym jesteście zdrowi. Po prostu, żebyście uwierzyli w, w siebie i o siebie zadbali. To jest bardzo ważne. Zadbajcie o siebie, o swoje wnętrze, o to, co jecie, jak się, jak się odżywiacie, co trenujecie, czy nie trenujecie, czy dbacie o takie rzeczy. To jest bardzo ważne, żebyście byli silni i pewni siebie, tylko tak właśnie nie krnąbrnie, jak tutaj przed chwilą powiedziałam i tak dalej. Radą, wskazówką jest dla Was tutaj karta Słońca, czyli myślcie pozytywnie, bo naprawdę jest przed Wami coś dobrego, coś do Was na pewno idzie, a ten styczeń jest takim, tak jak powiedziałam na samym początku, płodnym miesiącem, więc wszystko zależy też od Waszego wewnętrznego podejścia, sposobu myślenia, czucia, też zadbania o siebie. <coughs> I to wszystko jakbyśmy skumulowali, to wychodzi nam tutaj potem wielkie jedno słońce, nadzieja, miłość, szczęście, wszystko to jest przed Wami. Tylko no nie da się wszystkiego zrobić tak od pstryk, jak się ma. Nie dba się o siebie, o swoje zdrowie, o swoją fizyczność. Jeśli się jest dosyć nerwowym, dosyć takim wybuchowym i jak za bardzo się odsłaniacie od razu, chcielibyście wszystko powiedzieć, wszystko tutaj wyłożyć na stół, ktoś to potem może wykorzystać i tak dalej, i tak dalej. No trzeba to robić etapami, nie jest to takie proste. No ale runa Sowilo, jak sami wiecie, sam, <laughs> sam Hitler miał takie dwie runy S S, akurat no tutaj dwóch run nie można nigdy łączyć, trzeba i albo jedną, albo trzy przynajmniej, nieparzyście.
Natomiast runa Sowilo jest właśnie runą zwycięstwa, sukcesu, więc takie do Was może również przyjść. Czego Wam oczywiście bardzo serdecznie życzę. Pozdrawiam Was cieplutko i jeszcze raz dziękuję za Waszą obecność, za to, że jesteście, za wszelką aktywność z Waszej strony. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa, pa.